Drodzy Państwo, to właśnie przykład, jak konkurencja wysyła do nas na nagrania takie naturalne oto drony i myśli, że się nie zorientujemy. Cześć, witam Was w tych pięknych okolicznościach przyrody oraz na kanale x-komu. Opowiem Wam dzisiaj o dronie D J I Air trzy, który niedawno miał swoją premierę. Najwięcej opowiem pod kątem fotograficznym i wideo, bo tym zajmuję się na co dzień. Jestem fotografem przyrodniczym i produktowym. I naprawdę szczerze uwielbiam naturę. Zobaczcie, jak pięknie prezentują się te drzewa. W tym filmie postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy Air trzy to najlepszy dron do zakupu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Odcinek jest podzielony na rozdziały. Zaczniemy od specyfikacji. Zobaczymy, jakie nowości producent zaserwował nam w tym dronie. Co widać na pierwszy rzut oka, to zmiana bryły. Teraz nawiązuję bardziej do serii Mavic niż Air. Wiadomo, że rozmiar Aira jest nieporównywalnie mniejszy, a waga niższa. Ten dron waży siedemset dwadzieścia gramów, czyli jest o sto pięćdziesiąt do dwieście gramów lżejszy niż drony serii wyżej, czyli Mavic. To dobra wiadomość, dzięki temu jest certyfikowany w klasie C jeden. Dron ma dwie kamery, czyli jest to rozwiązanie z Mavica trzy Classic. Jednak sensor jest mniejszy. Jego wielkość dla obu obiektywów to jeden przez jedną trzecią cala, czyli matryca takiej wielkości jak w Mini trzy Pro. dwudziestocześciomilimetrowy obiektyw ze światłem jeden siedem, czyli bardzo jasny, co będzie miało duże znaczenie przy zdjęciach nocnych. Drugi obiektyw siedemdziesiąt milimetrów, tworzy on naprawdę bardzo fajną kompresję, możemy tworzyć piękne wieloplany z tym trzykrotnym zoomem. Przysłona dwa osiem, nieco wyższa wartość, która będzie wymagała podbicia I S O. To przełoży się na większe szumy. Czy ta matryca sobie poradzi i jakie będą efekty, dowiecie się w dalszej części tego materiału, przy testach nocnych. Sami nie możemy regulować przesłony, takie opcje mamy tylko w serii Mavic. Klipy możemy nagrywać w cztery K sześćdziesiąt F P S, dziesięciobitowym D-Logu plus H L G. R trzy nagrywa slow-mo bez kropa w cztery K sto klatek, a w tysiąc osiemdziesiąt p możemy nagrywać nawet w dwustu F P S-ach. To nie wszystko, możemy też nagrywać ujęcia w pionie, jednak zastosowano tu inne rozwiązanie niż w Miniaczu trzy Pro. Kamera nie jest ruchoma na gimbalu. Po prostu nagrywa pionowy obszar z matrycy, no i takie nagranie mamy w rozdzielczości dwa siedem K. Podobny efekt dałoby nagrywanie w cztery K i wycięcie pionu. Teraz mamy już to w dronie, na etapie nagrywania po prostu wbudowany soft. Ale dla wykorzystania nagrań pod social media i YouTube, dla tak zwanego recyklingu materiałów, dużo większy potencjał da nagrywanie w cztery K poziomo i zrobienie tego samemu w postprodukcji. Akumulator o pojemności cztery tysiące dwieście czterdzieści jeden miliamperogodzin.
Spory z dedykowanym czasem przez producenta na poziomie czterdziestu sześciu minut lotu. Sprawdziłem to na kilku pakietach, uśredniając czas lotu wynosi mniej więcej trzydzieści cztery trzydzieści siedem minut, co i tak uważam za bardzo dobry wynik, pozwalający wykonać sporo ujęć i nacieszyć się widokami z lotu ptaka. Zdjęcia możemy wykonywać w dwóch rozdzielczościach, dwanaście megapikseli i czterdzieści osiem megapikseli. Zyskujemy sensory trzysta sześćdziesiąt, czyli dookoła jest to A P A S pięć zero. Sprawdzimy je w boju, także oglądajcie dalej, bo naprawdę będzie przed nimi nie lada wyzwanie. Wraz z dronem wyszły dwie nowe aparatury. Ja posiadam D J I R C dwa, który zyskał aktywne chłodzenie. Dodatkowe anteny, zmieniono nieco ergonomię, mi przyjemniej leży w dłoniach. R C dwa ma wbudowaną pamięć trzydzieści dwa gigabajty, jednak tej użytecznej po odjęciu systemu zostaje około dwadzieścia giga. Ekran to pięć i pół cala, Full H D oraz nowy procesor. Transmisja O cztery, która według producenta wystarcza na dwadzieścia kilometrów. To się nie uda. Być może u Was będzie inaczej, jednak na nasze wylatane dziewięćdziesiąt kilometrów po różnych terenach wniosek odnośnie sygnału jest taki, że no nie jest tak rewelacyjnie, nie jest to jakaś ogromna poprawa, zarówno na terenach łąk i pól, jak i miejskich. Przy około sześciuset do siedmiuset metrach wskazywała nam jedna kreska i sygnał transmisji zaczynał szarpać. Nowy hub do ładowania z możliwością przekierowywania energii z dwóch słabszych baterii do tej trzeciej i naładowanie jej dzięki temu do sensownego poziomu, no i zyskanie parę minut lotu więcej. Nagrywanie testów ActiveTrack w trzydziestu trzech stopniach w ciągu dnia w pełnym słońcu kończy się właśnie tak. Jestem mega zgrzany, Michał też. E, trochę pobiegałem między drzewami specjalnie dla Was, żeby przetestować. Były momenty, że już było naprawdę blisko rozbicia, co będziecie widzieli na przebitkach, że ja już byłem przerażony i machałem rękami, żeby Michał to nadzorował, no ale on wtedy nagrywał przebitki przebitek. No i wyszło jak wyszło. Dron się nie rozbił, na szczęście jest cały z nami. Robiliśmy też testy jazdy za samochodem, właściwie lotu za samochodem. Działa to fajnie, jeśli do czterdziestu pięciu na godzinę. Jeśli przekroczymy tą prędkość, no to w naszym przypadku dron już przestawał followować nasz obiekt, czyli nasz samochód. Między drzewami nieźle sobie radzi, bo działa tam ta sztuczna inteligencja i takie jakby tra- planowanie trasy, gdzie mniej więcej ten obiekt się wyłoni. Jeśli on się wyłoni w ciągu paru sekund, to dron znowu łapie ten punkt, no i nadal nadzoruje. Jeśli dłużej nie ma tego obiektu w kadrze, czyli przysłonią go gałęzie, no to niestety dron odmawia followowania. A teraz oddajemy się krótkiej przerwie i czas na kącik historyczny. Najnowszy dron R trzy. Duży, potężny, dwie kamery, taki R C dwa do niego z antenkami, no i hubik. Jak wyglądał dwa S? Nieco mniejszy, porównajmy go, a nawet bym powiedział, że sporo mniejszy. No i teraz największe cudeńko R jeden. Zobaczcie, porównam je wszystkie trzy obok siebie. Zobaczcie, jak one się zmieniły. To jest w ogóle niewyobrażalne, jak to małe przeobraziło się w to, a parę lat temu to było dla nas cudem techniki. Aktualnie No taki dziadek do odłożenia na półkę. No i dobra, zobaczcie, kiedyś trzeba było tutaj włożyć telefon, podpiąć, siłować się z tym. No jedyne, co łączy te dwa kontrolery, ten i ten najnowszy R C dwa, to to, że oba mają antenki. I te antenki w zasadzie, słuchajcie, nie zmieniły się i sam, y, sama ich obudowa wygląda tak samo. W każdym razie spójrzcie. No to jest naprawdę dzieło techniki aktualnej. Aż strach pomyśleć, co będzie za dwa lata. I to jest w sumie ciekawe pytanie. Co będzie za dwa lata? Czy myślicie, że kontrolery zmienią się aż tak bardzo jak ten względem tego? Czy będą jakieś nowe zmiany? Możecie pisać w komentarzach, jak myślicie, jak będą wyglądać kontrolery przyszłości. Mam ze sobą sonometr. On wskazuje mniej więcej czterdzieści dwa decybele w tej ciszy, w której aktualnie jesteśmy. Sprawdzimy, który z tych trzech dronów, które wymieniliśmy, czyli R jeden, R dwa S oraz R trzy, jest najgłośniejszy. No i jak w tym zestawieniu wypada R trzy. R jeden to szerszeń, wyje i słychać go z daleka. Ale zobaczcie, co wydarzyło się między dwa S M a trójką. Tutaj, jak widzieliście, lepiej wypada dwa S. Mniejsze śmigła, lżejszy dron i mniejsza bryła. Punkt dla dwa S A. Zdjęcia w dzień. Moim zdaniem tu różnice nie są aż tak bardzo widoczne. Kolorystycznie wypada lepiej dwa S, jednak szczegółowość i rozpiętość tonalna, czyli różnica pomiędzy cieniem a jasnym niebem, zdecydowanie na plus dla trójki. Brak tu wielkiej dystorsji, aberracje są naprawdę minimalne, widoczne na bardzo dużym powiększeniu, ale i tak akceptowalne. Jeśli chodzi o nocne zdjęcia, pomimo mniejszej matrycy R trzy poradził sobie lepiej niż dwa S, no i to znacząco. I tu wychodzi przewaga obiektywu o przysłonie jeden siedem. Na plus zdecydowanie kolorystyka i dobranie balansu bieli. Owszem, zawsze możemy go zmienić, ale w trójce dostajemy dobrze dobrany od razu. Rozpiętość tonalna lepsza, widać to szczególnie na barierce pod lampą. W dwa S jest to wypalone, w trójce poprawnie naświetlone. Testy robiliśmy na I S O sto, czterysta, osiemset, tysiąc sześćset i trzy dwieście. No i tutaj moim zdaniem znowu przewaga trójki, mniej szumi, brak szumu kolorowego. No i w zasadzie jakbym musiał używać tego trzy dwieście na zleceniu, to zrobiłbym to bez obaw. Dron bardzo dobrze się prowadzi, jest stabilny, aparaty świetne, czujniki serio działają rewelacyjnie. Śledzenie obiektów też super. Jedyne, do czego mogę się doczepić, zauważyłem, to do tego, że silniki bardzo się grzeją. Po wylądowaniu, dotykając ich, można się oparzyć. Dobrze, czas odpowiedzieć na pytanie, czy to najlepszy wybór w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Uważam, że wszystko jest za tym, żeby tak było. Co prawda, obie matryce wielkościowo jak w Mini trzy Pro, ale zyskujemy dwa obiektywy, które potrafią nagrać zupełnie inne plany.
Dron jest cięższy i większy, dla mnie to plus, mamy większą stabilność lotu oraz czas pracy baterii. Baterie są cztery S, a nie jak w poprzedniku trzy S. Jeśli stoisz więc przed wyborem Mini trzy Pro a Air trzy, to zachęcam do wybrania tego nowszego drona. Będzie dla Ciebie bardziej rozwojowy, da więcej frajdy, no i ciekawszy obrazek. Jeśli masz R dwa S i myślisz o przejściu na R trzy, no to raczej kieruj się na stronę serii Mavic lub poczekaj trochę. Obserwując ruchy D J I możemy spodziewać się R trzy S, jednak to tylko moje przypuszczenia. Nic pewnego. Nie wiem, kiedy to nastąpi i czy w ogóle. Dzięki za oglądanie, jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, a w komentarzu, jeśli dotrwaliście do tego momentu, zostawcie w komentarzu emotkę choinki. Na dziś to już wszystko, dzięki, pa pa!